Uwaga! Wykryto ruch. Zgłoszenie wysłano do odpowiednich służb. Proszę natychmiast opuścić obiekt.
iCam Tower Pro to profesjonalne wieże mobilne do ochrony obwodowej z całorocznym zasilaniem solarnym o potężnej mocy aż dwóch kilowatów. Dodatkowo turbina wiatrowa wspomaga elektrownię w okresie jesienno-zimowym. Jako jedyni w Europie parametry pracy wieży wyświetlamy bezpośrednio na obrazie kamer wideo, co pozwala operatorowi z wyprzedzeniem przewidzieć każdą sytuację. Wyświetlamy takie parametry jak ilość energii w akumulatorach, status zasilania wieży, alarmy o zmianie położenia wieży oraz siłę i jakość sygnału L T. Nie musisz już wysyłać do wieży specjalisty od C C T V. Dowolna osoba, nawet nie będąca technikiem, błyskawicznie podmieni mobilny sterownik między wieżami. Mobilną skrzynię, w którym znajduje się aż dziewięćdziesiąt pięć procent całej elektroniki, wyślesz dowolnym kurierem. Dwudziestoletnie doświadczenie Camsatu i całodobowy serwis przez siedem dni w tygodniu gwarantuje niezakłóconą pracę wież. Specjalne wsuwane mocowania oraz gniazda P O E umożliwiają szybką podmianę kamer bez użycia narzędzi. Identycznie montuje się turbinę, solary, jak i całą głowicę na szczycie masztu. Wzmacniane ponadstandardowe podwozie przystosowane jest do bardzo dużych obciążeń, ponieważ tak duża i wypełniona aż czterema akumulatorami konstrukcja wymaga bezpiecznego transportu. Dodatkowo bardzo szeroki rozstaw kół zabezpiecza wysoką konstrukcję w nierównym terenie i na autostradach. Zielone oświetlenie podkreślające kontury postaci załącza się zdalnie lub automatycznie po wykryciu wtargnięcia i przekroczenia granicy obwodowej obiektu. Wbudowany profesjonalny alarm z protokołem C I P jest w stu procentach kompatybilny z dowolnym systemem monitorowania w agencjach ochrony. Właściciel obiektu także natychmiast otrzymuje informacje w aplikacji na telefon i może zarządzać całą wieżą. Produkujemy wieże mobilne od podstaw także o specjalnych wymiarach i wyposażeniu. Odbiór każdej wieży poprzedzony jest zawsze całodniowym szkoleniem. Wiele modeli wież dostępnych na stronie producenta CAMSAT.